Paragraf jeden a. Jeżeli sprawca, o którym mowa w paragrafie pierwszym, przez nadużycie udzielonych mu uprawnień lub niedopełnienie ciążącego na nim obowiązku, sprowadza bezpośrednie niebezpieczeństwo wyrządzenia znacznej szkody majątkowej, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Paragraf dwa. Jeżeli sprawca przestępstwa określonego w paragrafie jeden lub jeden a działa w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Paragraf trzy. Jeżeli sprawca przestępstwa określonego w paragrafie jeden lub dwa wyrządza szkodę majątkową w wielkich rozmiarach, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat dziesięciu. Paragraf czwarty. Jeżeli sprawca przestępstwa określonego w paragrafie pierwszym lub trzecim działa nieumyślnie, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Paragraf cztery a. Jeżeli pokrzywdzonym nie jest Skarb Państwa, ściganie przestępstwa określonego w paragrafie jeden a następuje na wniosek pokrzywdzonego. Paragraf piąty. Nie podlega karze, kto przed wszczęciem postępowania karnego dobrowolnie naprawił w całości wyrządzoną szkodę.
Szanowni Państwo, coraz częściej dochodzi do sytuacji, w których ZUS nakłada na pracodawców obowiązek płacenia składek za pracowników, którzy po godzinach pracy wykonują dla innego podmiotu zlecenie lub dzieło, z którego następnie pracodawca korzysta. Jak się okazuje, pracodawca nie musi nawet wiedzieć, że osoba, która wykonała dane dzieło, jest także jego pracownikiem. Zgodnie z artykułem ósmym ustęp dwa a ustawy z dnia trzynastego października dziewięćdziesiątego ósmego roku o systemie ubezpieczeń społecznych za pracownika uważa się także osobę wykonującą pracę na podstawie umowy zlecenia, umowy o dzieło i innych podobnych umów cywilnoprawnych, jeżeli umowę taką zawarła ze swoim pracodawcą lub jeżeli w ramach takiej umowy wykonuje pracę na rzecz swojego pracodawcy. Pierwsza część wyżej wymienionego przepisu nie budzi większych wątpliwości, bowiem wydaje się uzasadnione z punktu widzenia ochrony pracowników przed zaniżaniem składek przez pracodawców poprzez zlecanie im części prac w ramach nieoskładkowanej umowy cywilnoprawnej. Natomiast druga część przysparza nieco trudności. W konsekwencji pracodawca w wyniku umowy o podwykonawstwo przejmuje w ostatecznym rachunku rezultat pracy wykonanej na rzecz zleceniodawcy, przy czym następuje to w wyniku zawarcia umowy świadczenia usług z osobą trzecią oraz zawartej umowy cywilnoprawnej między pracodawcą a zleceniodawcą, czyli w ostatecznym rozrachunku końcowym beneficjentem pracy pracownika jest pierwotny pracodawca.